Fake. I to taki, który naprawdę łamie wszelkie granice. Dzień dobry Państwu. To nie jest żaden historyczny dokument, to jest perfidna ściema stworzona przez sztuczną inteligencję. Po pierwsze, sama grafika. Ten wychudzony człowiek faktycznie robi wrażenie, ale ma na nogach buty, które wyglądają, no nie wiem, jak pontony. Są ogromne, nieproporcjonalne. To wpadka programów do generowania obrazów, które często jeszcze nie ogarniają anatomii, zwłaszcza dłoni i stóp. Zresztą twarze strażników są do siebie dziwnie podobne. Kolejna wpadka. To teraz skanujemy zdjęcie programem do sprawdzania, czy coś wygenerowała sztuczna inteligencja i już mamy 100% pewności, że to fake. To już nie jest domysł, to jest fakt. Ale to nie wszystko. W opisie zdjęcia mamy historyczne bzdury. Profil, który to puścił, Pamiętniki Polskie, opisuje, że w czasie wyzwolenia obozu przez Sowietów był śnieg. Problem w tym, że Sowieci wkroczyli do Stutthof 9 maja 1945 roku. Moi drodzy, to była wiosna. Tam nie mogło być śniegu. To jest prosta nieścisłość, która od razu demaskuje fejka. Co więcej, samo Muzeum Stutthof poprosiło w komentarzu o usunięcie posta, podkreślając, że to całkowicie wygenerowany obraz, a opis zawiera liczne błędy. Wieżyczki, otoczenie na grafice po prostu nie zgadzają się z tym, jak obóz wyglądał naprawdę. Muzeum postawiło sprawę jasno. Wykorzystywanie ludzkiej tragedii w celu zdobycia clickbaitów i lajków jest obrzydliwe i nieetyczne. I tu dochodzimy do sedna. Za tymi grafikami stoi profil, który żeruje na emocjach. Najciekawsze jest to, że nie stoi za nim żadna historyczna instytucja. Najprawdopodobniej mamy tu do czynienia z fabryką treści, która działa globalnie i zarabia na emocjach i udostępnieniach. A historia i pamięć to są tylko narzędzia. Kiedy widzicie coś wzruszającego z historii, ale dziwnie perfekcyjnego albo z dziwnymi detalami, jak choćby te ogromne buty, weryfikujcie to, sprawdzajcie, kto to udostępnia. Autentyczne zdjęcia z obozów nie są idealnie wykadrowane, mają swoją fakturę. Nie dajmy się nabrać na takie tanie chwyty, które mają tylko fałszować prawdę. To jest fake, na którego trzeba reagować natychmiast, a nie klikać lubię to.